Hej, hej, witajcie kochane skorpiony, z tej strony Wróżka Roza, sorry. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od 1 do 10 marca 2022. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. <clears throat> A w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do następnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju lub innego kontynentu, musicie sobie ten czas po prostu przeliczyć. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów. Osoby, które oglądają mój kanał, a jeszcze nie zasubskrybowały, gorąco zachęcam, nie zapomnijcie wcisnąć suba i dzwona, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Jeżeli film Wam się podoba, to też zachęcam do wciśnięcia łapki w górę. I oczywiście dajcie znać w komentarzu, jeżeli film z Wami rezonuje. Dobra, zobaczmy, co będzie się działo w finansach u skorpionów od 1 do 10 marca. Drogie skorpiony, za dużo nie mówcie. Karty podpowiadają, żeby tutaj ktoś nie wykorzystał waszej wiedzy, tak? Ta kobieta ma zakryte usta. Tutaj jest zwycięstwo, że właśnie dzięki temu, że nic nie będziecie mówiły, zwyciężycie i będziecie przebiegłe. Dzięki swojej sile, przebiegłości osiągniecie zwycięstwo. Więc tutaj siła jest w Was, w tej potędze milczenia, tak? Więc nie zdradzać swoich planów. Teraz zobaczymy następne karty, dociągnę, co tutaj nam dopowiedzą. Też może być trochę manipulacji, możecie wyczuwać. No siedem mieczy to może też może mówić o tym, że ktoś będzie próbował Was wykorzystać, tak? To nie dajcie się. No siedem mieczy to też może mówić informacja o złodzieju, tak? Także tutaj też może być taka informacja. Uważajcie na dokumenty, na portfele. I już patrzymy następne. Będziecie dokonywać wyboru, tak? Albo będziecie mieć źródło dochodu z dwóch miejsc. Tak jak powiedziałam, nie chwalić się, nie mówić nic, bo tu to może Was poblokować i pokrzyżować Wasze plany. Kierujcie się intuicją, róbcie to, co kochacie, czyli praca z pasją. No tutaj jest nowy początek, może się rozpocząć tak niewinnie, no ale może w przyszłości zaowocować i to bardzo, bardzo owocnie. Jest w Was dużo lęku, kochani, więc tutaj też Ten lęk musicie swój przezwyciężyć, bo to będzie ten lęk i brak pewności siebie będzie was blokował. Wy musicie być silne, tak? Ta karta siły, przezwyciężyć ten ciężar, tak? Czyli tutaj pokonacie to. Kierujcie się miłością, kierujcie się intuicją i no, osiągniecie sukces. Osiągniecie sukces, bo jest to zwycięstwo, czyli tutaj dzięki tej miłości, cierpliwości osiągniecie to, co chcecie. Dobrze, teraz zobaczmy, co w miłości i w uczuciach od 1 do 10 marca 2022. Już patrzymy, co tutaj dla Was. No tutaj, jeśli chodzi o uczucia, bardzo ciężkie, trudne energie. Być może jesteście po rozstaniu, tak? Po rozstaniu było pięknie, ładnie. <clears throat> Chyba że musicie pewne rzeczy, pewne sprawy sobie wyjaśnić, tak? I po prostu oczyścić atmosferę i wtedy <clears throat> nastąpi ta czystość w tych uczuciach, tak? Ale tu, no tak jakby, no nie wiem, czuję tu, że niektóre skorpiony się ze swoim partnerem lub partnerką pokłóciły i teraz nie możecie spać po nocach. Boicie się, że po prostu zostałyście pokonane i że już do siebie nie wrócicie, ale jest między wami uczucie, więc tutaj jest uczucie z obydwu stron, tak? Dociągniemy kartę i zobaczymy, co tutaj wyjdzie. No chwilowo czujecie się samotni, tak? Czujecie się samotni, ale słuchajcie, to co zasiewacie, będziecie zbierać tego plony, tak? No jest król, <clears throat> król kielichów. No zobaczymy, co będzie dalej. Kochani, to co się wydarzyło, to jest po prostu przeznaczenie. Albo tu się pojawi nowa osoba, albo tu z tą osobą, z którą byliście, to tylko był romans, tak? A tutaj pojawi się nowa osoba. No jesteście przygnębieni, nie możecie spać i jest problem. Jest problem, jest zawieszenie. Karty podpowiadają, żeby spojrzeć na tą sytuację <clears throat> z innej perspektywy. Nie poddawać się, ale też się nie narzucać, tak, tej osobie. Nie, odpocznijcie od siebie. Odpocznijcie od siebie. Tutaj jest walka z samym sobą, bo jeżeli nie odpoczniecie od siebie, to będziecie się kłócić i walczyć, tak? Odpocznijcie od siebie i pozwólcie tej osobie zatęsknić, tak? I wtedy nastąpi ta równowaga, że jest szansa, że wrócicie do siebie. No, na razie tak jakby trzeba wziąć to na dystans, ale mówię, tu jest jeszcze szansa, by zacząć się spotykać z kimś nowym, z kimś No tutaj jest król kielichów, czyli też no on Wam da dużą miłość. Także tutaj zastanówcie się, wisielec informował, że może trzeba to przerwać, może trzeba spojrzeć na tę sytuację z innej perspektywy i to zakończyć, może nie ma tego złego. No ale każdy ma swoją historię, więc tutaj ja nie będę Was programować i sugerować, co Wy macie zrobić. Tak jak powiedziałam, kierujcie się intuicją. <clears throat> Każdy ma swoją inną historię, ale zobaczymy, może nam karty dopowiedzą. Karty Lenormand nam dopowiedzą w miłości, w uczuciach, w finansach, w pracy, w zdrowiu. Zobaczymy, co one chcą pokazać, te karty Lenormand dla skorpionów od 1 do 10 marca 2022. Jest dziecko. Może chodzi o uzdrowienie waszego dziecka, tak? Czyli wewnętrznego dziecka, czyli waszej duszy. Jest problem ze snem. Jeżeli macie dzieci, zwróćcie uwagę też na dzieci, tak? Bo może tutaj jest problem. No i jest rozdroże, tak? Trzeba zamknąć drzwi od przeszłości, by wejść w coś nowego. Wtedy będzie szczęście. Więc kochani, no tak karty Lenormand podpowiadają, tak? Żeby tutaj zostawić tą przeszłość, by pójść po coś nowego, żeby te marzenia się wasze spełniały. Kochani, jeśli chodzi o wasze zdrowie, tak jak powiedziałam, tutaj może potrzebna jest medytacja, uzdrowienie tego wewnętrznego dziecka. Uważajcie też na podwójne organy, tak? Od stóp do głów, czyli nie wiem, oczy, uszy, zatoki, nie będę tu wymieniać całej <laughs> historii medycznej. To również mogą być kończyny, tak? Także tutaj po prostu na to należy zwrócić uwagę. Może oddech po prostu wpłynie na wasz sposób myślenia, oddychania, pozbycie się lęku. Uwaga też na używki, tak? Czyli tutaj za dużo nie używać tego. No i takie tutaj się energie przedstawiły, moje kochani, więc <clears throat> trzeba na to zwrócić uwagę. Zobaczmy teraz karty rady dla Skorpiona od 1 do 10 marca 2022. Już patrzymy. Masz prawo mieć odmienne stanowisko, czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań, czyli oczekiwanie. Na to należy zwrócić uwagę i nie bać się mówić o tym, że macie inne stanowisko, że macie inne zdanie na ten temat, ale karty też podpowiadają, żeby całkowicie się też nie odkrywać, tak? Bo tam było te 9 pucharów i ta kobieta miała zakryte usta, tak? Czyli też możecie mieć odmienne zdanie, ale tak jakby nie odkrywać całego tyłka, jak to się mówi. <clears throat> Obdaruj miłością siebie i innych, tak? Czyli jeżeli nawet ktoś Was skrzywdził, to po prostu wybacz sobie, wybacz tej osobie, daj światło tej osobie i po prostu tak to wygląda, moi kochani. Ja Wam dziękuję za uwagę, życzę Wam udanej dekady miesiąca, jeszcze dekady, bo nie wyjaśniło się, czy będą tygodniówki na razie. <clears throat> Życzę Wam spełnienia marzeń, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i zdrówka i tego, co sobie życzycie. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Nie zapomnijcie wcisnąć suba i dzwona, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Ściskam Was cieplutko. Buziole, papa. Do następnego razu.